Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano! W ten piękny, zajebisty, słoneczny piąteczek, który już zbliża się ku końcowi. Mam nadzieję, że u was też było tak super ciepło, zajebiście i wykurwiście. Ale dziś film z innej beczki. Wiecie, co muszę powiedzieć? Coś, czego się nie spodziewałem po GF-ie. Naprawdę. Nie miałem bladego pojęcia, że oni są w stanie to zrobić. I to tak bez żadnego powiadomienia o tym graczy. Wiecie, o czym mowa? Pewnie nie wiecie, o czym mowa, ale zaraz się dowiecie, jak zobaczycie, co się tutaj zmieniło. Tak, wiem, trochę specjalnie was tutaj sprawiam, byście poczekali na tą niespodziankę. Ale dziś chcę, jak myślicie, pochwalić, czy znowu skarcić i pomarudzić trochę na GF? No, ja bym wybrał coś drugiego. Nie, nie skarcić. Cholera, pochwalić. Naprawdę. Bo to, co teraz zrobili, działa na plus. Na korzyść graczy. Nie wiecie jeszcze, o co chodzi, prawda? Nie macie bladego pojęcia, o co chodzi niektórzy przede wszystkim, a niektórzy już po prostu to zauważyli. Ja to zauważyłem dopiero dzisiaj, czyli w piątek. I powiem wam, że jestem mega, mega zadowolony z tego, że GF właśnie o tym dla graczy pomyślało. No bo sorry, ale no kto jak kto mógłby o tym pomyśleć, jak nie GF. I pytanie, bo ja czegoś nie rozumiem. Niby drop kieruje Imir i tak dalej, ten Webzen, prawda? A tu się okazuje, że to jednak jest wielka ściema i dropem kieruje GF. Tak samo jak GF może dodać kilkaset tysięcy nowych misji. Szkoda, że tego jeszcze nie zrobili. Widzicie? Właśnie teraz niektórzy dowiedzieli się, że barierą dropienia KD nie jest level 70. Powiedzcie mi, w czerwonym lesie, w zwykłym lesie też dodali drop KD-ków plus 0, plus 4? Jak tak? No to świetnie, zajebiście. Nie będzie trzeba chodzić na żadne wiedźmy z średźmi, czy mieć dropka 75, żeby sobie podrobić zwykłe KD plus 4. No, jeśli ja wydropiłem KD plus 4, Z moim fartem to naprawdę wy powinniście mieć już masę kadeków nadropionych i macie po pierwsze kadeki do zbroi, broni i tak dalej, ale macie też kadeki do przetopów, co jest fajne, co mnie się bardzo osobiście podoba i co jest dobrym rozwiązaniem. I jeszcze jedną rzecz zauważyłem, ale to może już będzie bardziej w granicach wtorku ten filmik, bo to będzie coś innego, ale to zobaczycie też sami. Ja mam nadzieję, że jeszcze to potwierdzę, bo wiecie, nie wiem, czy do końca jest to prawdą, dlatego też muszę jeszcze naprawdę to sprawdzić, czy jest tak, jak ja myślę, czy nie. Natomiast tutaj widzicie, metki stały, bo wiecie, wszyscy latają za wielkanocnymi. Mnie wielkanocne praktycznie nie są potrzebne, natomiast o wielkanocnych pogadam sobie, myślę, że gdzieś w granicach niedzieli. Powiem tak, w ten weekend świąteczny będzie kilka filmików, codziennie będzie po jednym, to już macie <laughs> zaplanowane, więc możecie się cieszyć. Dziś zaczynamy o 18:00, jutro myślę, że zaczniemy już gdzieś około 15:00, bo no powiedzmy sobie, że 15, 15 niedziela, 15 poniedziałek i może 15 wtorek. Dracona chyba sobie daruję w poniedziałek, chociaż może nie, nie wiem, może mu uda mi się go zrobić na jakiś inny dzień. Natomiast no wiecie, no święta świętami, no ale o świętach jeszcze pogadam jutro trochę, więc to macie na spoko sobie tutaj oglądać. I wiecie co? Cholera, no GF zasłużyło dzisiaj na poklepanie po plecach, no. Tyle rzeczy schrzaniliście, to przynajmniej zrobiliście coś dobrego. Tak mogę to powiedzieć, no. Każdy może chyba tak powiedzieć. Szczególnie osoby, które są zadowolone efektem takim, że właśnie GF pomyślało o większych levelach niż 70. Oj, no naprawdę, no. Ja nie spodziewałem się tego po was. Ja myślałem, że spieprzycie tę grę do końca i będziecie mieli wszystkich w nosie. Natomiast dodanie kadeków do metków właśnie tego typu jest dobrym rozwiązaniem. Myślę, że GF, gdyby zaczęło słuchać graczy, to naprawdę by bardzo, bardzo dużo zyskało i Metin znowu wróciłby do łask, tak jak kiedyś. Mimo że nie wygląda najpiękniej, to tak naprawdę fajnie się nadal w niego gra. To by było na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że piątek spędziliście bardzo fajnie, przyjemnie, bo wiecie, no, przed świętami trzeba odpocząć, można nie jeść, bo to nawet jest wskazane, żeby się nie nażerać przed świętami, bo potem będziecie zdycham. Dlatego też dzisiaj polub, zasubskrybuj, skomentuj, co sądzisz o danym pomyśle. Do zobaczenia.